Witajcie kochani. Zapraszam Was dzisiaj na materiał, w którym powiemy, jak za pomocą bakterii Narine możemy wzmocnić naszą odporność. Jak wiecie, lepiej zapobiegać niż leczyć, dlatego dzisiaj opowiemy o tym, jak poprzez profilaktykę wzmocnienia stanu naszych jelit możemy wpłynąć na naszą odporność, a także jak dzięki temu nasz organizm może szybko zareagować, kiedy już pojawi się patogen i kiedy zacznie rozwijać się choroba. Jak wspomniałam na początku, jak też widzicie w tytule, będzie to materiał poświęcony bakteriom Narine i tutaj, żeby Was zaciekawić, chciałabym przytoczyć dwie takie ciekawostki, jedną właściwie historyczną, drugą troszeczkę bardziej aktualną. Otóż bakterie Narine były wykorzystywane do oczyszczania z negatywnych skutków po wybuchu elektrowni w Czarnobylu, a dzisiaj są przez wielu używane do również oczyszczania, ale po negatywnych skutkach radio czy chemioterapii. Warto odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego chorujemy, a na to odpowiedź może nam dostarczyć odpowiedź na kolejne pytanie, czy mamy we krwi alfa-interferon. Mówię o alfa, bo jest on jednym z najważniejszych z tego całego zespołu, bo interferon jest to szereg białek o podobnych właściwościach wydzielanych przez komórki układu odpornościowego w odpowiedzi na wirusa. Interferony indukują albo uaktywniają określone białka, które blokują jego replikację. Interferon wytwarzany poprzez pracę jelit reaguje najszybciej. I tutaj należy pamiętać, że wirusy nie zarażają od razu. Potrzebna jest ta masa krytyczna, więc kiedy pojawiają się pierwsze objawy, pierwsze symptomy przeziębienia, tak naprawdę już tutaj bakterie Narine mogą nam pomóc, ponieważ inhalacja roztworem właśnie sporządzonym z bakterii Narine blokuje replikację, po prostu zatrzymuje namnażanie się wirusa. Musimy także pamiętać, że wirusy bardzo szybko produkują toksyny, które wędrują do krwi i powodują bóle, powodują także podwyższoną temperaturę. Wtedy wielu ludzi skupia się na zbijaniu podwyższonej temperatury zupełnie niepotrzebnie, ponieważ jest to bardzo ważny element walki organizmu z chorobą. Wtedy powinniśmy się zająć podniesieniem na przykład właśnie interferonu we krwi i są to nam w stanie zagwarantować bakterie Narine, które mogą podnieść alfa-interferon do 2650. Dla porównania taka norma laboratoryjna wyrzutu alfa-interferonu przez nasz organizm to 2000. Więc zastosowanie bakterii Narine to naprawdę taki potężny zastrzyk dla naszego układu odpornościowego. Musimy pamiętać, że jeżeli nie rozpocznie się proces wytwarzania przeciwciał, czyli jeżeli nasz układ immunologiczny nie zareaguje, to człowiek zawsze może zachorować. I skutki tych chorób są wiadomo różne w zależności od organizmu. Więc jeżeli we krwi nie krąży interferon, a mówiąc krótko, wszczepiamy wirusa, doprowadzamy do choroby, z którą po prostu organizm sobie nie radzi i możemy nawet zabić człowieka. Jaki związek ma to wszystko z jelitami? Jak wiecie, w jelitach buduje się 80% odporności. Ma na to wpływ przede wszystkim żywienie, ale także szeroko pojęta psychosomatyka. Bo tak na przykład stres i ciągłe wydzielanie do krwi kortyzolu czy adrenaliny, mówiąc krótko, niszczy naszą odporność, a także dość poważnie zaburza mikroflorę jelitową. Musimy także pamiętać, że jelita to nasz drugi mózg, więc tam obrazują się wszystkie nasze emocje, więc budując tak świadomie układ immunologiczny, musimy naprawdę zwrócić dużą uwagę, przywiązać dużą wagę do stanu naszych jelit i całego układu trawiennego. Kolejną i ostatnią na dzisiaj taką ciekawostką o bakteriach Narine jest fakt, że sfermentowane za pomocą właśnie bakterii Narine mleko powoduje wzrost wytwarzania alfa-interferonu we krwi oraz komórek natural killer, czyli komórek układu odpornościowego. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną, dziękuję za obejrzenie tego materiału i zapraszam już niedługo na kolejne.